No, cześć, cześć, cześć widzowie. Dzisiaj robimy drugą część. Całe Brokhaven R P mnie zbanowało. E, a więc tak, e, najpierw musimy sobie wybrać jak, jakieś auto. Może być ten. I musimy teraz jechać e, pod jakiś domek. Mm, już jedziemy. E, u, mało domków widzę. O, ale tam, dobra, już powstają jakieś. To czekajcie, wejdę teraz. Tak o, po prostu, o, tym śpiworem. I będę y, strzelać pistoletem. E, o, jakaś już, o, nawet mi się udało bez strzelania. I tak będzie właśnie to dzisiaj wyglądało. E, mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to oczywiście w komentarzach piszcie, też będę widział na wyświetleniach, czy chcecie. I po prostu ruszamy dalej. Teraz lecimy tam na ten górny domek, na który teraz sobie tutaj wejdziemy drabiną. Opa, dobra. I czy tam ktoś jest? O, śpiwór. Zobaczcie. O, mam, już jestem w tym domu. Teraz pytanie, ko- kogo domu? To po prostu może zacznę strzelać Eee, karabinem. Dobra, strzelam. Dobra, no on zaraz chyba zbanuje. Mam nadzieję. O, właśnie się udało. No, więc jest dobrze, już mamy y, dwa domki. Już dwa domki są. Yy, Okej, teraz lecimy na drugą stronę. No, tam też y, będą na pewno. Więc szybko tam jedziemy. Eee, o, mega mało domków jest. Ale to y, najwyżej y, poczekamy na inne. Ale dobra, jest. Y, teraz wchodzę tutaj do domu. I zaraz zobaczymy, może mnie zbanują. Najpierw strzelam. Ale no na razie nie banują. O, report. No może, nie wiem, może zaraz będzie. Mam nadzieję taką.
Ale no na razie nie banują. Dobra, po prostu wejdę do domku. Może okradnę safe. Wtedy zobaczymy, czy mnie zbanują. Mm, czekajcie. O, co tutaj się dzieje? Gdzie tutaj jest safe? Tu chyba, tak. E, dobra, bierzemy bombę i wysadzamy ten safe. Dobra, zabieramy kasę i uciekamy. E, I zaraz powinny przyjść. O, aha, domek zlikwidowany został. Okej, ale tam jest jakiś nowy, to tam pojedziemy. Eee, o, i tutaj chyba ktoś jeszcze będzie. A nie, dobra. To po prostu wchodzimy. To jest otwarte, to wchodzę. Eee, teraz... Aha, tam są ludzie. Dobra. Eee, na razie nikogo nie ma. Ale dobra, postrzelamy chwilę. Dobra. I teraz... No niech zbanują, proszę was. I oczywiście subskrybujcie kanał, zostawiajcie lajki. Em, I mam nadzieję, że, em, no, że po prostu wam to się spodoba i będziecie chcieli więcej takich filmów. Na razie no nie banują mnie, no więc słabo, ale e, dobra. Wejdziemy może i okradniemy e, ten safe tutaj. E, tu jest łazienka, tu nie. Tu sypialnia nie. E, tutaj chyba, tak, tu będzie. Tu, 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 tu. Nie? E, widzowie, gdzie tutaj jest safe? Bo ja nie wiem. Właśnie i szukam go. Tutaj go nigdzie nie ma. Nie wiem, może jest jakaś tutaj kryjówka i ja o niej nie wiem. Nie wiem. O, tu są znowu, to do nich strzelimy. Zobaczmy. Nie, nie chcą. Myślałem, że zbanować. Ale nie, dobra, nie chcą zbanować, to y, idę. O, To jak? O, udało się w końcu. Dobra, yy, więc jest dobrze. Teraz zobaczmy, czy jakiś jeszcze domek się zrespi. jedenaście, jedenaście, szesnaście, siedemnaście, o, dwadzieścia. Idziemy pod y, dom numer dwadzieścia. Zadzwonimy dzwonkiem. Poszczelamy chwilę. Albo wejdę śpiworem. E, wejdę śpiworem. E, ty, o, śpiworem. I zobaczymy. O, pyk. Dobra, jestem. Idę teraz tutaj wysadzić. To najpierw trzeba znaleźć safe. To będzie gdzieś tu. Tak, tu. Pyk. Dobra, jest okradnięta. Yy, poczekamy chwilę tutaj w domu i zobaczymy, czy zbanuje mnie. I dobra, mamy. Pochodzimy chwilę yy, i dobra. Yy, teraz wam powiem, że yy, jest ciężkie dla mnie nagrywanie co czternaście dni i czasami może też nie być filmu. I będzie po prostu w późniejszym terminie, więc nie bądźcie źli, ale no po prostu obowiązki i takie rzeczy muszą być. Ale dobra, już wracamy do filmu. Na razie chcę wyjść, bo w ogóle... O, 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 o. O. Przyjechał. Chyba. Tak, to on chyba. Nie wiem, czy to on? Chyba tak. Dobra, postrzelam w niego. O, kot jakiś. Pyk, bomba.
I'm gonna set your place on fire.
Dobra, pyk. Szybko, szybko.
I'm gonna set your place on fire. Let's get higher.
Dobra.
I'm gonna
No nie ma sensu. Nie ma sensu, bo nie banują.
get a little bit
Nie wiem, nie mogę wejść do tego śpiwora.
Get a little bit of Put a little bit of shit, put a little bit of shit, put a
O, dobra, udało się.
your place on
E, no to dom numer dwadzieścia mnie nie zbanował.
Set your place.
E, o, tutaj dwadzieścia trzy, jest jakiś nowy. Zobaczmy. O, otwarte, pięknie. Idę już save tutaj rozwalić. Tutaj nie, tam chyba. Tak, tam. Eee, tu nie, tu nie, tu nie. O, o, udało się. Dobra. Eee, niedługo będziemy kończyć ten film, bo już e, jest mało domków. E, więc jeszcze jakiś, może do tego dwadzieścia. I zobaczymy, może się, o, otwar- otwarte drzwi są. To już jest jeden plus. E, to idziemy do góry i może, o. Aha, wyszedł z gry. E, Okej, czy jakiś jeszcze jest dom? Mm. Jest na wyspie. To idziemy na wyspę. I tam ktoś jest. Okej. To szybko spróbujemy się tam wkraść. Kurczę. O co chodzi? O, dobra. Weszliśmy do chaty. Okej. I teraz próbujemy uciec. O, dobra, udało się. E, dobra, szybko patrzę. Czy gdzieś jeszcze jest? A jak nie, to będziemy kończyć. Okej, czyli kończymy ten film. Okej. E, no to e, widzowie, e, bardzo dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście e, nie zmuszam was, ale jak możecie, to zasubskrybujcie kanał. E, I bardzo oczywiście was zapraszam za czternaście dni na kolejny film. Na razie.